Elektryczne samochody to taki poważny temat. Zróbmy z tego mniej poważny. Tak lepiej. Kupiłeś elektryka lub chciałbyś elektryka i nie wiesz co dalej? Chodź, pokażę Ci wszystko krok po kroku. Zacznijmy od tego, dlaczego miałbyś kupić elektryczny samochód. Niższe koszty eksploatacji, korzyści ekologiczne, nowoczesna technologia, przywileje w ruchu miejskim i rozwijająca się infrastruktura. Ale najważniejsze pytanie, dlaczego powinieneś kupić elektrycznego Lexusa RZ? RZ to pierwszy Lexus, który został stworzony od podstaw jako bateryjne auto elektryczne. Powstał zgodnie z filozofią Lexus Electrified, maksymalnie wykorzystując potencjał nowych technologii, aby zagwarantować optymalne zasięgi i zapewnić wyjątkowe wrażenia z jazdy. Wnętrze RZ to minimalizm z japońskim wyczuciem elegancji, czyli cichy luksus zamiast krzykliwej technologii. W przeciwieństwie do konkurencji, Lexus nie epatuje cyfrowym przesytem, stawia na ergonomię i subtelność, co wielu kierowców bardziej ceni w codziennej jeździe. Lexus RZ korzysta z inteligentnego napędu na cztery koła Direct 4, który błyskawicznie rozdziela moment obrotowy między osiami, co daje lepszą stabilność, przyczepność i precyzję prowadzenia. Napędza go mocny, ponad 300-konny silnik, który rozpędza blisko 5-metrowe auto w zaledwie 5,5 sekundy do setki. Akumulator o pojemności prawie 72 kWh zapewni spokój na drodze na ponad 400 km. Design Lexusa RZ jest nowoczesny, ale nieprzesadzony dla osób, które szukają stylu, ale nie chcą efektu wow na siłę. Przy zakupie elektrycznego modelu Lexusa dostajecie swoją dedykowaną kartę Lexus Electrified. Ona pozwala Wam płacić na publicznych stacjach ładowania niezależnie od operatora. Dzięki aplikacji Lexus Link masz wszystko pod ręką. Od zdalnego zarządzania pojazdem poprzez planowanie trasy, aż po dostęp do publicznych ładowarek. Lexus Link oferuje 3 pakiety abonamentowe w zależności od Twoich potrzeb. Go, Active i Active Plus. Możesz je zmienić w dowolnym momencie, w zależności jakie będą Twoje potrzeby. Idźmy jeszcze dalej. Jakie są faktyczne zalety posiadania elektryka?
Możesz jeździć buspasem, nie stoisz w korkach, w niektórych miastach parkowanie jest za darmo i możesz wjeżdżać w niektóre strefy, gdzie spalinówki nie mogą. No dobra, <laughs> ale po kolei. Energia elektryczna jest zazwyczaj znacznie tańsza niż paliwo. Brak skrzyni biegów, sprzęgła, oleju silnikowego oznacza mniej awarii i niższe koszty serwisu. Zero CO2 z rury wydechowej równa się mniejszy wpływ na zmianę klimatu i czystsze powietrze w miastach. Samochody elektryczne są praktycznie bezgłośne, co zmniejsza hałas w przestrzeni miejskiej. Wjazd do stref niskoemisyjnych. Elektryki mają dostęp tam, gdzie pojazdy spalinowe są ograniczone. Bezpłatne parkowanie i ładowanie w niektórych miastach, możliwość korzystania z buspasów w wybranych lokalizacjach. Rozwijająca się infrastruktura już proponuje szybkie ładowarki DC. Są coraz bardziej dostępne, a wiele tras międzymiastowych jest już nimi dobrze pokrytych. Możliwość ładowania w domu, jak ładowanie swojego telefonu. Przejdźmy do sedna sprawy. W Polsce można również skorzystać z ulg, zwolnień z podatku drogowego, a nawet dopłat do zakupu. No właśnie, jak uzyskać taką dopłatę? Pierwszym krokiem jest zakup samochodu elektrycznego w salonie Lexus Bydgoszcz lub Lexus Trójmiasto. Pojazd musi zostać zarejestrowany i posiadać ubezpieczenie OC. Dodatkowo wymagane jest ubezpieczenie AC. W przypadku leasingu i wynajmu długoterminowego pojazdu elektrycznego przed złożeniem wniosku należy podpisać umowę leasingową lub wynajmu długoterminowego i dokonać zapłaty opłaty wstępnej lub równoważnej oraz podpisać protokół przekazania pojazdu. Umowa musi dotyczyć okresu co najmniej 2 lat. Dokumenty można składać online z wykorzystaniem platformy Generator Wniosków o dofinansowanie, dostępnej na stronie poniżej. Dopłata w zależności od spełnionych warunków może wynosić do 40 tysięcy złotych. Dużo? Warto? Okej, masz elektrycznego Lexusa. No to jak go ładować? Chodź, pokażę Ci, jak to zrobić najprościej. Lexus RZ ma gniazdo typu CCS2. Umożliwia zarówno ładowanie AC, czyli wolne, jak i DC, czyli szybkie. Po podjechaniu do stacji wybierz odpowiedni tryb ładowania. Aby uruchomić stację ładowania, przyłóż kartę do czytnika. Teraz podłączamy kabel do samochodu. Cały proces ładowania możesz monitorować przez aplikację Lexus Link lub na wyświetlaczu w samochodzie. Kiedy skończy się proces ładowania, w aplikacji lub na terminalu naciśnij Zakończ ładowanie i wyciągnij rygiel. W zależności od wybranego abonamentu opłata zostanie pobrana automatycznie. Nie zapominamy zamknąć klapki.
Widzisz? To całkiem proste i wygodne, jak moje płaskie buty. W naszych salonach skonfigurujemy dla Ciebie samochód, zainstalujemy aplikację Lexus Link i pokażemy jej funkcjonalność. Elektryczny wybór Lexusa RZ to nie tylko dodatkowe korzyści, ale i świadome podejście do środowiska. Możesz to zrobić razem z nami. Zapraszam do salonów Lexusa w Bydgoszczy i w Trójmieście.